Najwięcej kanałów HD teraz również bez umowy. Platforma N. Rozrywka do potęgi N.
Mały głód może cię dopaść wszędzie. Broń się. Miej danio pod ręką.
Zobacz!
Niezwykle wyraźny obraz i żywe kolory w Samsungu Galaxy S2 Plus. Teraz w Play za złotówkę.
Play.
Panie Globus, co mam robić? Bo ja proszę pana, chcę być taki jak pan, obracać się w wielkim świecie. Co mam robić?
No, na to jest tylko jedna rada, chłopcze. Musisz się dużo uczyć.
O masz, innego wyjścia nie ma?
Nie ma. A jak ci idzie nauka?
A, tam, w kratkę.
Produkty z Biedronki polecają się do szkoły.
Codziennie niskie ceny.
Ballada znów, te kilka nut, te kilka słów dla serca miód. Lekko tak poczujesz się, udany dzień, udany dzień, okazji moc, tak wiele szans złapanych w lot. Radość czuć i wszystko móc, dziś uśmiechniesz się. O, Intermarché.
Teraz w urodzinowej promocji. Papier toaletowy 8 rolek 4,99. Dobry z masłem 99 groszy. Szynka konserwowa 11,99.
Świeżo, tanio, tak jak chcesz, jest w Intermarché.
Dzień dobry. Poproszę McWrap.
Krewetki królewskie czy kurczak chrupiący? Tyle możliwości, że aż trudno nadążyć. Bekon, pomidor, warzywa, sałata.
Może być kary do tego kurczaka.
Sos lub musztarda, sos chili lemon.
Innymi słowy, coś dla każdego.
Wybierz swój smak, a ja szykuję tacę. To jest McWrap zawinięty w pszenny placek.
Wielkie rapowanie w McDonald's. Teraz aż 4 różne smaki. Wybierz swój McWrap.
Innymi słowy, coś dla każdego.
Wszyscy mówimy tak. Ja, ty, on, ona, my. Przyjdziesz do pracy w niedzielę? Tak, szefie. Wykonasz rozkazy? Tak jest. Pójdziemy na zakupy. Tak, kochani. Tak, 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 oczywiście, że tak. Powtórzmy to razem. Tak.
Zawsze mówimy tak.
Czego pragniesz? Miłości, pieniędzy, władzy? Ile razy powiedziałeś tak? 5? 10 tysięcy razy? Tak. A jesteś mistrzem w przytakiwaniu. Kiwnij głową. Góra, dół, góra. Zgadzasz się w życiu na wszystko. A czy kiedykolwiek powiedziałeś nie? Nie dla ustalonych zasad. Nie dla konformizmu. Odkryj samochód inny niż wszystkie. I ciesz się, że możesz być inny. Citroën DS4.
Citroën Creative Technology.